Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam temat lekcji arkusz kalkulacyjny w chmurze. I teraz tak, mamy takie zadanie. Przygotuj tabelę zawierającą spis gier planszowych, a następnie uzupełnij kolumnę wiek za pomocą listy rozwijanej z następującymi kategoriami wiekowymi: 10+, 12+, 14+. Następnie zróżnicuj kolory komórek ze względu na wiek. Czasami trafia nam się zadanie, nad którym pracuje tutaj, można powiedzieć, cała grupa, albo można tutaj wykonywać pewne działania właśnie w chmurze, czyli w internecie. I teraz spróbujmy sobie dopasować tutaj odpowiedni wiek do danych filmów. Tutaj mamy tych filmów 24 i to jest oczywiście ćwiczenie z Waszej książki Informatyka wsip do klasy pierwszej. Teraz ja tutaj dopasuję te elementy tak, jak są dopasowane w Waszej książce. Ale po kolei. Na początku zaznaczamy sobie te komórki i naciskamy sobie tutaj dane. Tutaj macie w danych, macie narzędzia danych, a tutaj macie napisane poprawność danych. No i naciśnijmy sobie to wszystko. I tutaj mam nadzieję, że przy powiększeniu zobaczycie sobie, macie napisane ustawienia, a tutaj będziemy chcieli wziąć listę. I w miejsce wieku będziemy chcieli wstawić następujące wartości. 10+, średnik, 12+ i po średniku właśnie wypisujemy tę kategorię 14+ i naciskamy słowo OK. I teraz zobaczcie, powiększmy to jeszcze bardziej, tak żebyście widzieli. I teraz, jeżeli rozwinę sobie tą listę, to będę miał trzy kategorie: 10+, 12+ i 14+. I teraz ja zgodnie z tym, co jest w Waszych zbiorach, wpiszę sobie te kategorie, czyli wpisujemy sobie coś takiego. Tutaj wpisujemy sobie dwie czternastki i na końcu wpisujemy sobie dziesiątkę. No a tutaj te komórki nie są aż tak istotne, możemy sobie wpisać taki trik. Tu wpisujemy 10+, możemy też wpisywać ręcznie, tutaj 12+ i na przykład łapiąc to przeciągniemy sobie kilka razy. Wtedy widzimy, że nam się coś takiego zrobi. Tutaj możemy dać 14+, 12+ i coś takiego też możemy przyciągnąć, a tutaj już 10+ i 14+. Czyli podzieliliśmy sobie tutaj te filmy według pewnej kategorii. I teraz jak różnicować te kolory? Zaznaczamy sobie to wszystko jeszcze raz.
I teraz bierzemy sobie narzędzia główne. W narzędziach głównych mamy tutaj taką, w stylach mamy formatowanie warunkowe. Naciskamy sobie je i bierzemy reguły wyróżniania komórek. I teraz jeżeli będą równe 10+, no to widzimy, że tutaj Excel nam wybrał jasno-czerwone wypełnienie z ciemno-czerwonym tekstem. Oczywiście możemy zmieniać sobie to wszystko albo wybrać formatowanie niestandardowe. I teraz jeżeli ja sobie wybiorę formatowanie niestandardowe, no to mogę na przykład sobie wziąć jakiś tam kolor. Wezmę sobie taki lekki fioletowy kolor i naciskam OK. No taki trochę mocniejszy. Teraz robię to samo. I tutaj biorę sobie znowu wszystko i tutaj znowu biorę formatowanie warunkowe. No i biorę znowu reguły wyróżnienia komórek równe i wpisuję tutaj 12+. No i teraz będę chciał znowu niestandardowo tutaj zrobić i na przykład wziąć na taki kolor, można powiedzieć czerwony. Bierzemy tutaj więcej kolorów i na przykład taki jasny czerwony będę chciał, żeby tutaj był. No taki jaśniutki można powiedzieć, o. Jasny czerwony, mam taki trochę można powiedzieć mocniejszy. I naciskam OK i powtarzam operację trzeci raz. No i biorę sobie na przykład znowu tutaj formatowanie warunkowe, reguły wyróżnienia komórek równe. No i tutaj wpisuję sobie 14+ i biorę sobie na przykład kolor taki żółtawy. I biorę sobie kolorem żółtym OK. I teraz tak, zobaczcie jedną rzecz. Jeżeli zmienię sobie tą wartość na 10+, no to kolor sam się zmieni. Mogę oczywiście wybrać tą wartość 14+ i kolor też sam się zmieni. To mogę zmienić na 12+ i kolor sam się zmieni. Czyli tak tutaj dopasowujemy sobie kategorię. I teraz spróbujmy zrobić sobie drugie zadanie, podsumowanie wydatków. Rozbuduj arkusz z poprzedniego ćwiczenia, aby każdy, kto ma do niego dostęp, mógł zamawiać gry. I teraz skopiujmy sobie to wszystko, czyli skopiujmy sobie naszą pracę z poprzedniego ćwiczenia za pomocą Ctrl-C i naciskamy sobie Ctrl-V. I powiększamy sobie to tak, żeby tutaj dobrze widzieć. Widzimy, że tu mamy LP, czyli możemy sobie to troszkę zmniejszyć, liczbę porządkową. Czyli mamy coś takiego. I teraz widzimy, że mamy Franka, który kupił atak zombie. Mamy Ninę, która kupiła te planszówki i mamy Adama, który kupił dwie sztuki Augustusa. I teraz można to zrobić na dwa sposoby. Oczywiście można wziąć tutaj równa się wpisać i wziąć o tą grę. No bo to będzie ta gra. Tutaj można zsumować te pozycje.
Tutaj możemy zsumować tą pozycję razy 2. I teraz oczywiście jak weźmiemy sobie sumę, no to suma będzie wynosiła tych gier o tyle. To w domyśle zsumowało Wam te pola od E13 do G13. I teraz czy jest to dobry sposób? Ten sposób jest troszkę trudny, dlatego że gdyby Franek zamówił coś innego albo tego nie zamówił, ewentualnie tego więcej, no to ten program nie będzie tak do końca dobrze działał. Ale jest taka fajna funkcja, która się nazywa suma iloczynów. Czyli tutaj wpiszmy sobie trochę inny sposób. Wpisujemy sobie suma iloczynów. I dodaję wszystkie, i teraz suma iloczynów zwraca sumę iloczynów odpowiadających sobie zakresów lub tablic. To znaczy, że będziemy wymnażać to pole z tym i dodawać później to pole razy to. Jeżeli tutaj nic nie ma wpisanego, to jest w domyśle 0. I tak wszystkie będziemy robić, czyli iloczyn tego plus iloczyn tego plus iloczyn tego, iloczyn tego, iloczyn tego, iloczyn tego i to wszystko będzie zsumowane. Czyli bierzemy sobie pierwszy zakres i pośredniku bierzemy sobie drugi zakres. I teraz zobaczcie, że wyjdzie to samo. Czyli kwota, którą mamy, wyszła to samo. Oczywiście zaraz złotówki dodamy, to możemy zrobić od razu. Formatuj komórki i tutaj będą po prostu walutowe. I teraz już jest to samo. I teraz trzeba zrobić to samo, tylko tutaj będziemy chcieli zablokować sobie dolarami. Dolarami zablokujemy sobie tą po prostu ten zakres. I teraz zobaczcie, jak przeciągniecie tutaj, to widzimy, że mnożymy pierwszą kolumnę razy tą kolumnę. Jak przeciągniecie dalej, to mnożymy sobie tą kolumnę i tutaj oczywiście tą kolumnę Adama. I teraz wystarczy po prostu zsumować to wszystko i dostaniecie coś takiego. I dlaczego to jest lepsze? Bo zobaczcie, jeżeli zaczniecie zmieniać, na przykład kupimy sobie jeszcze 10 takich gier, o, tu się nie zmieściło, co prawda, teraz się zmieści, to widzimy, że tutaj wartość się zmienia, a tutaj się nie zmienia. Jak tutaj dokupimy 8, to widzimy, że te wartości się zmienią. Jak tutaj wstawimy sobie 5, te wartości ulegną zmianie, czyli ta funkcja po prostu jest lepsza z punktu widzenia Excela, dlatego że tutaj po prostu możemy wpisywać inne wartości. Jak wpiszemy 0, to nic się oczywiście nie zmieni. Jak tu się wpisze 0, to tego nie będzie. Czyli tak działamy. I teraz wykonamy sobie zadanie trzecie. Uzupełnij arkusz z poprzedniego ćwiczenia, uwzględnij kolejne progi rabatów, standardowo 10% ceny brutto, 20% ceny brutto dla wartości zakupów co najmniej 500 zł albo 28% ceny brutto dla wartości zakupów co najmniej 1500 zł. No i teraz spróbujmy sobie to skopiować. Skopiujmy sobie oto Czyli na początku kopiujemy sobie to, a tutaj dla przećwiczenia jeszcze raz napiszmy, to też sobie oczywiście skopiujmy. O, tutaj może jeszcze dodajmy sobie, zróbmy sobie wstawianie nowego wiersza, tylko tutaj to może jeszcze raz to zróbmy, czyli najpierw wklejmy sobie to troszkę niżej, teraz wklejamy sobie to i wklejamy sobie tutaj. I teraz dla przećwiczenia jeszcze raz przećwiczmy tą sumę iloczynów, czyli wpisujemy suma iloczynów i bierzemy sobie to, średnik, to. I tutaj wpisujemy oczywiście dolary. Czyli tutaj miały być dolary, są dolary i zamykamy nawias. No i tutaj oczywiście przeciągamy i wpisujemy sobie sumę. Oczywiście przypominamy sobie, że jeżeli chcemy wziąć złotówki, to mamy formatuj komórki i bierzemy walutowe, czyli mamy złotówki. Teraz co robimy dalej? Dalej będziemy chcieli uwzględniać rabat, czyli tak naprawdę tą sumę możemy sobie pisać tutaj, czyli tutaj napiszemy sobie słowo razem. Czyli możemy napisać o tutaj, czyli tutaj napiszemy sobie razem, tutaj napiszemy sobie rabat, a tutaj napiszemy sobie kwota po rabacie. Kwota po rabacie. Wpiszemy sobie w to miejsce, czyli wpisujemy sobie suma trzech tych liczb. To może sobie skasujmy. Zobaczcie, jak będzie się tutaj zmieniało coś, to ta suma będzie wzrastać. Czyli ta suma będzie się po prostu zwiększać. Teraz jaka funkcja będzie sprawdzała nam rabat? To będzie funkcja jeżeli, czyli wpisujemy sobie jeżeli i teraz bierzemy sobie to pole. I teraz tak, zobaczmy, jak ten rabat będzie wyglądał. Standardowo jest 10% ceny. 20% ceny jest dla wartości co najmniej 500, a 28% ceny dla wartości zakupów co najmniej 1500. Czyli możemy sobie napisać, że jeżeli będziemy mieli C13 większe bądź równe 150 zł, większe bądź równe 1500, przepraszam, przejęzyczyłem się, to będziemy tutaj chcieli wpisać 28%. 28%. Piszemy sobie średnią. W przeciwnym wypadku otwieramy funkcję jeżeli. Czyli jeżeli jest to fałsz, no to trzeba sobie zadać pytanie, a może C13 będzie większe bądź równe 500. Czyli tak naprawdę będzie zawierało się między 500 domknięte a 1500, bo to już byłoby fałszem tutaj. Czyli C13 będzie większe bądź równe niż 500, to wtedy wpiszemy 20%.
A w przeciwnym wypadku chcemy wpisać tych procent 10. No i zobaczmy, czy program zadziała. Oczywiście ktoś powie, no dobrze, ale na przykład 1800 zł jest większe od tego i tego, więc dwa powinny zadziałać. A no tak to nie działa. Jeżeli 1800 jest większe niż 1500, to od razu wpisuję tą wartość i dalej już tutaj nie będzie sprawdzać. Czyli spróbujmy i teraz naciskamy Enter. No a ktoś powie, że coś jest nie tak. Wszystko jest dobrze, tylko musimy zmienić po prostu symbol, czyli bierzemy procenty. No i teraz przetestujmy sobie ten program. Wpiszmy tutaj na przykład tutaj wpiszmy 10. Widzimy, że wartość się zmieni. A teraz tutaj wpiszmy 0. Widzimy, że wartość się zmieni. Teraz tak, jeżeli mamy taką kwotę po rabacie, wystarczy policzyć jej wartość, czyli od kwoty odejmujemy kwotę razy tą liczbę. Widzimy, że tyle otrzymaliśmy. Oczywiście, gdybyśmy stestowali program, na przykład tutaj dopisali 10, no to wszystkie wartości się, widzimy, zmienią. Czyli tutaj to wszystko będzie się zmieniało. I moi drodzy, jeżeli chodzi o ten film i o tą lekcję, to by było na tyle. Dziękuję za Waszą uwagę i życzę Wam powodzenia.